Masa ludzi twierdzi, że nie ogląda już telewizji. Nieraz też spotkałem się z wypowiedziami, z których wynikało, że użytkownikom nie chce się nawet podchodzić do komputera, bo wiele z zadań wykonać można na mniejszym, dotykowym ekranie. Jednym z nich jest przeglądanie sieci pod kątem wyszukiwania najświeższych informacji. Chciałbym zaprezentować kilka ciekawych rozwiązań ułatwiających to. Onet News i W P kropka P L dają dostęp do różnych artykułów na serwisach imiennikach tych aplikacji. Oba programy są do siebie dość podobne i wybór jednej uzależniałbym bardziej od preferencji co do treści niż funkcjonalności. Dają nam one możliwość wyboru konkretnej kategorii interesujących nas newsów, proponują także najciekawsze artykuły. Dla stałych czytelników tych serwisów aplikacje są pozycją obowiązkową. Jeśli jednak nie jesteście przywiązani do konkretnego portalu, to warto zainteresować się trochę innymi programami. Pierwszym z nich są informacje, dzięki którym dotrzemy do najciekawszych artykułów wybieranych z kilku najlepszych polskich serwisów. Chyba słusznie ktoś kiedyś powiedział, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, dlatego osobiście skłaniałbym się ku pozyskiwaniu wiedzy z kilku specjalistycznych portali zamiast jednego ogólnego. Rozwinięciem tej idei jest zite, który nie tylko dobiera ciekawostki, ale robi to tak, abyśmy byli w stu procentach zadowoleni. Aplikacja wykorzystuje dane wyszukiwania z przeglądarki, tak aby zaproponować treści zgodne z naszymi zainteresowaniami. Rozwiązanie moim zdaniem genialne. Niestety program nie jest dostępny w polskiej wersji językowej. Na deser zostawiłem coś dla fanów plotek i ploteczek, czyli oficjalną aplikację portalu pudelek kropka p l. Cóż mogę powiedzieć na ten temat? Otóż z serwisu chyba wszyscy zgodnie się śmieją i uważają za obciach. A jednak ktoś go czyta. Co więcej, jest to naprawdę imponująca liczba osób. Wierzę więc, że wygodny program trafi w gusta części użytkowników Windows Phone.